Jesteśmy właśnie w troszeczkę ustronniejszym miejscu. Jestem z Princi na spacerze. O, i tak sobie chodzimy. I o czym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć? No tak, bardziej w ramach ciekawostki, bo często widzę, że część z Was, może i nie Was, ale na pewno duża część osób, bo ja byłam w tej grupie osób w zeszłym roku, bierze sobie szczeniaka mniej więcej o tej porze roku i później jest zdziwienie, bo ośmiotygodniowy szczeniak gryzie. Gryzie wszystko z żądzą mordu i prawda jest taka, że szczeniak będzie gryzł. I tutaj przestrzegam osoby, które dopiero co będą brać sobie szczeniaczka. Poczytajcie o rasie, którą zamierzacie mieć. Chyba że jest to kundelek, to nie macie zbyt e, wielkiego wyboru. To ja się mogę wypowiedzieć na pewno w kwestii owczarka niemieckiego. E, Princi gryzła wszystko. Gryzła nas, gryzła e, buty, kapcie, zabawki. Po prostu wszystko, co trafiła, co trafiło pod jej pysk. Nie było to dla nas zbyt przyjemne, nie ukrywam. Było to ciężkie. Eee, no i co? Były momenty, że się płakać chciało, jasne, bo po prostu szczeniak gryzł wszystko, nie potrafiliście wyjść spod prysznica, żeby e, po prostu wasz ręcznik nie stał się ofiarą. E, czy nawet falująca spódnica, czy sukienka. Tutaj przestrzegam panie, które zamierzają mieć owczarki niemieckie. Zaufajcie mi, że w momencie, kiedy zaczniecie mieć tego pieska, nie będzie miejsca na sukienki. I e, lepiej zapoznajcie się z dresami, bo w przypadku tego psa to będzie naj, e, najwygodniejszy po prostu ubiór. E, co ja mogę powiedzieć jeszcze od siebie na temat gryzienia? Tutaj głównie stosowaliśmy tak naprawdę dwie metody, które nam e, miały pomóc w gryzieniu od Princi. Tutaj spoglądam cały czas na nią, żeby mieć kontro- pod kontrolą, co ona robi. W każdym razie stosowaliśmy e, tak naprawdę głównie dwie metody. Było to izolowanie w momencie, kiedy przeginała i przekierowanie uwagi na zabawkę, e, co działało bardziej lub mniej. No niestety izolacja małego szczeniaka kompletnie nie działała. Pomimo, no nie staraliśmy się jej też długo izolować, wiadomo, no to była kwestia trzydziestu sekund, minuty, półtora. E, ponieważ no nam jej zwyczajnie było szkoda, kiedy była odizolowana i w momencie, kiedy otwieraliśmy drzwi od drugiego pokoju, no ona dalej była nakręcona taka, jak jest. I tu w ramach ciekawostki mogę powiedzieć, że ta metoda sprawdza się świetnie w tym momencie. E, Princi ma już w tej chwili rok, trzy miesiące. No i izolowanie stosujemy w momencie, kiedy no ona przegina, kiedy po prostu przegina, kiedy wpada w szał, kiedy rządzą nią <laughs> zbyt duże emocje. No wtedy po prostu jest wypraszana do innego pokoju. W naszym przypadku jest to łazienka. Po chwili drzwi otwieramy, Princi już jest uspokojona i to działa. Szczerze mówiąc, w tej chwili wystarczy powiedzieć Łazienka i ona już wie, co się, co się kryje za tym słowem i jakie będą skutki tego. Mm, uważam, że to jest dobra metoda, bo no... Princey, nie wolno, hej. Gdzie masz piłeczkę? Gdzie jest piłeczka? Szukaj piłeczki, no. O, chodź. Uważam, że jest to e, fajna metoda głównie z tego względu, że e, nie karcimy psa cieleśnie, bo ja nie jestem e, tego zwolennikiem. Tak samo jak nie jestem zwolennikiem kolczatek i smyczy behawioralnych, każdej metody awersyjnej. Natomiast uważam, że mm, kara buduje coś w postaci nie tyle co może dyscypliny między nami a psem, co buduje coś w postaci... O, wiem, buduje posłuszeństwo. Najzwyczajniej w świecie kara buduje posłuszeństwo. Pies wie, na co może sobie pozwolić, a na co nie. Jeżeli kogoś to boli, no musicie wiedzieć, że pies lubi, pies lubi jasne sytuacje. Lubi wiedzieć, co może w danej chwili zrobić, czego nie może. I jeżeli dla niego jest sytuacja jasna i klarowna, no to tym bardziej jest na pewno lepiej. Lepiej dla takiego pieska. Także myślę, że ta metoda jest bardzo fajna. Eee, druga metoda, przekierowanie na zabawkę. No słuchajcie, i z tym już czasami trochę gorzej, bo tu może nam się wytworzyć nowy problem, czyli możemy wyhodować sobie terrorystę zabawkowego. My mieliśmy taki problem. Na szczęście udało nam się z nim poradzić. Eee, na czym polega ta metoda? Eee, przede wszystkim w momencie, kiedy pies już zaczyna nas gryźć, już jest w takim szale, że nic do niego nie dochodzi i tak dalej. U nas wystarczyło małe słowo, którego nauczyła się w mig. Prince, gdzie jest zabawka? Na słowo, gdzie jest zabawka, biegła do pokoju, łapała pierwszą, lepszą zabawkę bądź e, piłkę. No i co? Łapała tą pierwszą zabawkę <laughs> bądź łapała tą pierwszą zabawkę yy, bądź piłkę i nie robiła nic innego, tylko zaczęliśmy się po prostu bawić. Była o tyle skuteczna, że w momencie, kiedy Princey zaczynała nas gryźć, yy, my przekierowaliśmy jej uwagę na zabawkę. Na szczęście był to na tyle, ja się tu obracam, bo mnie plącze ze smyczą, że była, ten bodziec był na tyle silny, że pomógł nam zniwelować problem gryzienia. I Princey przestała gryźć, jak miała około cztery pięć miesięcy. Później zaczął się okres ząbkowania i zaczęła <laughs> gryźć na nowo ze zdwojoną siłą. Na szczęście trwało to krótko, w tym momencie już nie gryzie, chyba że naprawdę się podjara. Natomiast bardzo e, rzadko jest taka sytuacja, tu muszę na nią spoglądać cały czas, W każdym razie, co miałam na myśli, mówiąc, że możemy wychować w ten sposób zabawkowego terrorystę. No proste, po prostu kiedy pies będzie się chciał bawić, będzie nas gryzł, bo taka będzie jego metoda, ponieważ przynosiła ona do tej pory skutek. Zależało nam na tym, żebyśmy umieli skutecznie odwrócić uwagę psa właśnie od e, gryzienia. Tym samym wyhodowaliśmy sobie zabawkowego terrorystę, który tylko jak przyczaił, jak tu się zacząć bawić, zaczynał nas gryźć. No i w tym momencie no, trzeba być twardym. Nauczyć psa po prostu nie. Nie wolno i tyle. Nagradzać w momencie, kiedy przestanie. I powiem od siebie tak. Brzmi to łatwo, natomiast dla nas łatwo nie było. W tym momencie Princy ma piętnaście miesięcy i to, jak ona się w tej chwili zachowuje, a to, jak zachowywała się mniej więcej rok temu o tej porze, to jest niebo a ziemia. Jak bardzo byśmy chcieli drugiego psa, <laughs> tak muszę się przyznać, że posiadanie drugi raz szczeniaka w tak po prostu młodziutkim wieku, osiem dziewięć tygodni, nie jest to łatwe zadanie. Natomiast my ten okres z wielkim uwielbieniem wspominamy, bo był to cudowny okres takiego małego niedźwiadka, ale gryzącego. Dlatego pamiętajmy, szczeniak równa się gryzienie. I on będzie gryzł, bo to jest po prostu element dorastania tego psa. I tutaj nie pomoże żadne szczypanie za język, klepanie po pysku, bicie po pupie, żadne, słuchajcie, deptanie po łapach. Jak ja czytam te metody, dramat, naprawdę dramat. Jeżeli chodzi o gryzącego psa, tylko i wyłącznie nasza cierpliwość, stanowczość i po prostu tutaj, no metod jest kilka. Musimy znaleźć odpowiednią metodę, która będzie e, idealnie pasować do naszego psa. Pamiętajcie, że na każdego psa jest sposób. Prawdopodobnie na każdego będzie inny. Zapomniałabym, a jeszcze jedno, jeżeli to, co ja właśnie mówiłam do Was, wydaje się troszeczkę chaotyczne, nie rozumiecie tego, co mam do przekazania, no to Was odsyłam na wpis na naszym blogu. Link podam pod filmem i tam znajdziecie krok po kroku wszystkie metody, którymi my się posługiwaliśmy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zapraszamy. To są tylko i wyłącznie nasze doświadczenia na tej jednej sztuce, którą mamy. O, właśnie tej, która sobie tutaj szczaja właśnie. I w związku z tym być może nie jest to zbyt duże doświadczenie, ale na pewno mamy coś do powiedzenia w kwestii gryzącego psa. A na w szczególności szczeniaka, zaufajcie mi, bo było ciężko. E, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie jeszcze do naszego bloga. Tam znajdziecie jeszcze więcej informacji na ten temat. A teraz już naprawdę znikam.